Kiedy pojawiam się w tym miejscu o odpowiedniej porze, no to mam niemal stuprocentową pewność tego, że zaobserwuję, spotkam i udokumentuję wilki. To wszystko dlatego, że właśnie tędy przebiega ich główna ścieżka, można zaobserwować je tutaj każdego dnia. Samo miejsce jest fenomenalne, kapitalne, idealne do tego, żeby właśnie tutaj nagrywać. Zwróćcie uwagę. Drzewa niczym zapałki, dużo otwartej przestrzeni, wpada mnóstwo słońca, które podkreśla te wszystkie kolory, dzięki czemu nagranie jest jeszcze bardziej efektowne. I nie ma to znaczenia, czy jest wiosna, lato, jesień czy zima, wilki przechodzą tutaj w zasadzie każdego dnia. To samo tyczy się jeleni szlachetnych. To właśnie te dwa gatunki dzikich zwierząt wiodą w tym miejscu prym, czyli pojawiają się najczęściej i zwróćcie uwagę, że jelenie idą niemalże identycznie jak wilki, czyli tym samym miejscem, tą samą ścieżką, co jest naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawe. Oczywiście zdarza się, że jelenie idą również w przeciwnym kierunku, ale zwróćcie uwagę, że przechadzają się bardzo spokojnie. Oczywiście w momencie, kiedy jest cieplej, no to biegną w kierunku śródleśnej polany, tam nieopodal tamy bobrów jest dużo wody i to właśnie w tej wodzie szaleją, wiedzą, gdzie schłodzić się podczas pierwszych upalnych dni. I tutaj nie ma żadnego przypadku. Wilk zatrzymuje się, odwraca w kierunku kamery, świeci w niego słońce, widać wszystko idealnie, możemy zajrzeć w jego piękne oczy. I w tym samym miejscu, w którym on się zatrzymał, później pojawił się jeleń szlachetny. W tym samym miejscu. On doskonale czuje zapach tego wilka, ale się nie boi, nie jest spięty, po prostu zajada się trawą. Kiedy jest rano, kiedy jest wieczór, pojawiają się tutaj młode samce, natomiast pod osłoną nocy bardzo często pojawiają się tutaj łanie, czyli samice. I widzimy tutaj pewną zależność. Samce pojawiają się w ciągu dnia, natomiast samice pod osłoną nocy. To też są bardzo ciekawe obserwacje, które mogą wnieść dużo wiedzy, możemy dużo o tych zwierzętach się dowiedzieć, no ale sam fakt, że jelenie i wilki przechadzają się od lat tymi samymi ścieżkami, jest czymś bardzo, ale to bardzo ciekawym, ale z drugiej strony normalnym i naturalnym. SUBSKRYBUJ, to zupełnie nic nie kosztuje, a dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów. Jeżeli film był ciekawy, udostępnij go.